Szóstym przy peronie pierwszym A. Planowy odjazd pociągu godzina piętnasta czterdzieści pięć. Tu stacja Częstochowa, tu stacja Częstochowa. Przypomina się podróżnym o zabraniu bagażu z pociągu. Pociąg Tanie Linie Kolejowe spółki P K P Intercity Suwałk do Wrocławia Głównego stoi na torze piętnastym przy peronie trzecim. Pociąg Tanie Linie Kolejowe spółki P K P Intercity Suwałk do Wrocławia Głównego przez Lubliniec Opole Brzeg stoi na torze piętnastym przy peronie trzecim. Pociąg Tanie Linie Kolejowe spółki